Cześć, ja nazywam się Mateusz Windys i dzisiaj pokażę Wam, jak przygotowujemy nowego burgera miesiąca września, Blue Porcini. To, co będziemy potrzebowali do przygotowania burgera miesiąca, to grzyby prawdziwki. Zresztą tutaj warto wspomnieć o tym, że jesień, która nieuchronnie zbliża się do nas wielkimi krokami, przynosi jedną cudowną rzecz. Deszcz. Deszcz powoduje grzyby, bo jak wiadomo, grzyby po deszczu. Więc my, korzystając z tego dobrodziejstwa natury, będziemy Was raczyć, serwować we wszystkich naszych restauracjach, co jest taką ciekawostką. Zawsze będziemy też serwować burger miesiąca w obu naszych lokalach stacjonarnych i we wszystkich naszych lokalach take away. Także wpadajcie na Francuską, gdzie dzisiaj się znajdujemy, i zjadajcie naszego burgera Blue Porcini. Musicie przyjść do nas do restauracji koniecznie, żeby poczuć ten zapach smażonych grzybów. Na Kolejowej, zaraz jak wchodzicie, po prawej stronie znajduje się kuchnia, także koniecznie przycupnijcie chwileczkę na jednej ze swoich nóg, spójrzcie w prawo i napawajcie się tym zapachem, cudownym zapachem grzybów smażonych na maśle. To jest coś pięknego. Tak przygotowanego burgera możecie zjeść w naszych obu restauracjach stacjonarnych przez cały wrzesień, ale też możecie go zamówić z naszej strony internetowej i cieszyć się jego smakiem u siebie w domu. Ja właśnie zamierzam to zrobić. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę. Smacznego. Na razie.